Czy to on? Na... Naprawdę? Idziemy do północnego przylądka i zobaczmy, czy nasza nadzieja nie okaże się płonna. O! Pigułka magii. E Magus. Więc to wy. Magus! Spójrzcie. Wszystko jest na dnie oceanu. Zniknęło magiczne królestwo Zalu, a wraz z nim marzenia i ambicje ludu. Żyłem tam kiedyś, ale byłem wtedy kim innym. Że, że żyłeś tam kiedyś? Że niby kiedy? <laughs> Mm, wygięcie przestrzeni. E, zobaczmy, jest tutaj królowa, jest morski pałac, jest szala i trzej guru. Więc to musi być po tym, jak uratowaliśmy Melchiora. Moc niepodlegająca ludzkiej kontroli. Nie! Zostaniemy wciągnięci! Szala! Nie, Janusie, odsuń się! A, ale... Maszyna obfitości zmienia się w Lavosa. To przecież... Brama czasu? Brama! Nie! Szala! Janus! Niech cię szlak, Lavosie! O, w taki sposób Melchior ląduje w tysięcznym roku naszej ery. Baltazar ląduje w tysiąc trzystym roku naszej ery, a Gaspar? To jest... Hej. Nic tu nie ma. To musi być koniec czasu. Gaspar ląduje na koniec czasu, a Janus ląduje w y, średniowieczu, tak nie mylę się, przy Ozim. Ach, jesteś więc tym małym łobuzem. Odkąd portal Lavosa przyniósł mnie do średniowiecza, czekałem na wyrównanie rachunków. Przeszkodziliście mi, kiedy chciałem przywołać Lavosa w zamku. Cóż za ironia. Wessał mnie kolejny portal i znów skończyłem w tej erze. Pochodziłem z przyszłości. I moja wiedza w przyszłości przekonała królową, że jestem potężną wyrocznią. Ale żadna historia nie przygotowała mnie na to, co zaszło tutaj. Moc Lavosa jest niewyobrażalna. Każdy sprzeciw spotka się z pewnym unicestwieniem. Was również spotka to potworne przeznaczenie. Tak jak tego głupca Severa! Śmiesz mu ubliżać? On już nie istnieje. Tak się kończą zabawy dzieci z ogniem. Magus, cofnij to! Chcecie ze mną walczyć?
Ech. Magus. A ja wiem, dlaczego on tak się złości. Przecież był tam i to on był przeznaczony jako pokarm dla Lavosa. Sever go ratował i teraz jest wściekły na siebie, że prawdopodobnie, że Severa nie mógł odratować. Że nie mógł nic zrobić, ale był tam. I no, to jest chyba cały problem z biednym Magusem. Więc... Ee... Tak. <laughs> No więc... E... E, więc chyba tak Magus odreagowuje swoją złość i tak naprawdę chce nam pomóc. A jeżeli chce nam pomóc, nie walczymy z nim. Twa śmierć przywrócić Severa nie będzie w stanie. Hej, no. O ty! Miałeś nam pomóc! Ach. Idę sobie. Czekajcie. Pójdę z wami. Zdradzisz nas! Istnieje możliwość ratowania go. Nonsens! Guru czasu Gaspar wie, jak odzyskać zagubione strumienie czasu. Zagubione, zagubione. I tak oto Guru Gaspar potrafi ożywić Severa. Tak! I stało się to nie dzięki komu innemu, niż dzięki Magusowi. Tak! Uwielbiam Magusa! Jest świetną postacią, nie tyle potężną, co po prostu świetną. No. No i tak. Magus jest w naszej drużynie poziom trzydziesty siódmy. Tak, zastąpi wroga. I Magus lata podczas e, wciśnięcia guziku biegu. Odciął.